Witam serdecznie, bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Pani Ola ma pokój w kształcie prostokąta. Długości boków pokoju wynoszą odpowiednio cztery metry i sześć metrów. Oblicz, ile metrów drewnianej listwy potrzeba na obłożenie wkoło pokoju, jeżeli drzwi zajmują jeden metr, czyli tam, gdzie są drzwi, tej listwy kłaść nie będzie. I drugie polecenie, ile paczek paneli podłogowych powinna kupić, aby wyłożyć nimi całą podłogę. Jedna paczka wystarcza na pięć metrów kwadratowych. To tak, zajmijmy się pierwszym poleceniem. Wynika z tego, że pani Ola chce wyłożyć podłogę panelami, a wkoło pokoju, tam gdzie są nierówności, będzie po prostu przyklejać listwę przy ścianie, tak? Ale pamiętamy, że tam, gdzie są drzwi, to takiej listwy drewnianej już nie przyklejamy. Więc zacznijmy od tej listwy, tak? Żeby dowiedzieć się, ile metrów wkoło pokoju trzeba listwy, no to wystarczy co? Policzyć obwód tego prostokąta, bo pokój jest w kształcie prostokąta. Skoro długość to sześć metrów, szerokość cztery, to tutaj ten bok będzie miał również sześć metrów i ten bok cztery metry. Więc jak możemy obliczyć obwód tego pokoju, żeby dowiedzieć się, ile metrów listwy trzeba kupić, żeby obłożyć cały pokój w koło, tak? Można tak, sześć plus sześć plus cztery plus cztery, ale można też tak zapisać sześć razy dwa, ponieważ mamy dwa boki po sześć metrów oraz dodać cztery razy dwa, bo są dwa boki po cztery metry. sześć razy dwa dwanaście, dodać cztery razy dwa osiem, razem to jest dwadzieścia metrów. I czy y, potrzebuje pani Ola dwadzieścia metrów tej listwy? No nie, dlatego że jeden metr zostaje na, y, trzeba odliczyć jeden metr, ponieważ tam, gdzie są drzwi, takiej listwy nie będzie wklejała drewnianej. W związku z tym dwadzieścia minus jeden zostaje dziewiętnaście metrów i już możemy podać odpowiedź, potrzeba dziewiętnaście metrów listwy. Przejdźmy do drugiego polecenia. Ile paczek paneli podłogowych powinna kupić, aby wyłożyć nimi całą podłogę? Jedna paczka wystarcza na pięć metrów kwadratowych. Więc co? Wiemy, że pokój jest w kształcie prostokąta, długość sześć metrów, szerokość cztery. Żeby dowiedzieć się, ile metrów kwadratowych ma ta podłoga, to wystarczy pomnożyć długość przez szerokość. Czyli sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery metry kwadratowe, bo metr razy metr to jest metr kwadratowy. I tak, proszę zobaczyć. Jedna paczka jest na pięć metrów kwadratowych, ale tu jest więcej niż pięć metrów kwadratowych. To ile takich paczek trzeba kupić? Więc wykonajmy dzielenie. dwadzieścia cztery podzielić na pięć to będzie cztery, bo cztery razy pięć to jest dwadzieścia. Odejmujemy.
No i zostało jeszcze cztery reszty. I jak uważacie, czy pani Ola powinna kupić cztery paczki paneli, a fragment podłogi zostawić niewyłożonej panelami, czy już powinna kupić pięć metrów i troszkę jej zostanie pewnie tych paneli? Oczywiście, że powinna kupić pięć paczek, tak? Bo przecież podłoga powinna być w całości wyłożona, zresztą w poleceniu jest tak, aby była cała podłoga wyłożona tymi panelami. I to tyle, jeżeli chodzi o to zadanie. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.